Ktoś kurde komplet opon wypieprzył do lasu. Co za kurde dziady, ja pierdzielę, nie? Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie. Sobota, dwudziestego piątego maja i co? Flamingowanie po nocnej zmianie, tak? Ja oczywiście po nocnej zmianie, dawno mnie w lesie nie było, no bo oczywiście byłem <laughs> w dalekich krajach, no ale to nieważne. E, oczywiście ze mną flamingowa torba, jest rękawica. No i co? No i co? No trzeba iść do lasu. Ja też mam taką ochotę porozmawiać z Wami, pewno kilka tutaj spraw poruszyć, tak więc zapraszam na odcinek. Życzę wszystkim oczywiście miłego oglądania. Będą też pozdrowionka dla pierwszej trzynastki obecnej na premierę z ostatniego filmu ze sprzątania lasu. No i co? No idziemy w las, zobaczymy, czy jakieś śmieci wpadną. Na razie ptaki fajnie śpiewają, dzień się budzi, no bo tuż po godzinie szóstej jest. Całkiem jest rzeźko, jest fajnie. No i co? Jadąc po kolei, no to tak, jutro dwudziestego szóstego maja, Targ Staroci w Tychach. Gorąco, gorąco wszystkich zapraszam na ten Targ Staroci, wpadajcie do Tychów. No bo co, ja będę ze swoim oczywiście flamingowym straganikiem, sporo, sporo rzeczy mam. Cel, tak jak mówiłem wcześniej, dochód <laughs> przeznaczony będzie na zakup nowego magnesu neodymowego. No bo ten, który mam, mówię, w trzysta Gold, no to naprawdę wysłużony, wysłużony zdrowo. No i myślę, że kupię kolejnego takiego golda, ale jeszcze nie wiem, znowu zobaczymy, tak więc gorąco wszystkich zapraszam. Z tego, co ja już wiem, będzie sporo, sporo ciekawych gości, także wpadnijcie, okazja, okazja na, na spotkanie ciekawych osób znanych. Co? No ja na pewno będę <laughs> i Artur z Kaniowa, nie pozdro serdeczny Artur, przyjacielu. Tyle mogę zdradzić. A jak będzie, co będzie, no na pewno będzie wesoło, sympatycznie, oby pogoda dopisała. Tak więc zapraszam gorąco jutro w niedzielę dwudziestego szóstego maja na Targ Staroci do Tychów. Idziemy dalej w las. Jest mega, mega zielono się zrobiło. Pozarastało całe to pobocze. Śmieci nie widać. Pójdziemy w kierunku flamingowego drzewa. E, przy tej okazji chciałem też gorąco pozdrowić i podziękować Marcinowi, nick Marcin Zielone, za mega aktywność na moim kanale. Non-stop <laughs> komentuje, jest obecny na starych odcinkach, po prostu w komentarzach pod starymi odcinkami. Super, wielkie dzięki. Eee, także zachęcam też wszystkich właśnie do takiej aktywności pod tymi starszymi odcinkami. Nawet z początku tej, że tak powiem, o mojej tutaj twórczości na YouTubie.
Jest to bardzo, bardzo miłe, jak tam jesteście. No bo wiadomo, wszyscy wolą oglądać te najnowsze odcinki niż te stare. No ale tak to wygląda. Jest już papierek jakiś tutaj się błyszczy. I co jeszcze? Co jeszcze? No, tyle mamy. Papierek z cukierka. Już coś wyniesiemy. Zawsze coś się wyniesie. Wiadomo, że nie nastawiam się tutaj dzisiaj w tym lesie na jakieś mega śmieciowisko, mega wysypisko. No ale zawsze coś się wyniesie. No, e, <laughs> cieszy mnie też to, że e, cieszy się e, zainteresowaniem i podoba się ten ostatni utwór. Ona miała rude loki. Wielkie, wielkie dzięki. W ogóle niektóre osoby są <laughs> zaskoczone tym, że coś takiego wrzuci-, wrzuciłem, że się tym zajmuję, że takie umiejętności mam. No zapraszam na moją playlistę, tam chyba flamingowa muza, czy jakoś to się nazywa, tam są wszystkie, wszystkie utwory, które wykonałem, które nagrałem przez ten czas, gdy jestem tutaj na YouTubie. Także też zachęcam do odwiedzin właśnie tej playlisty, tej twórczości. No i co no? Chodźmy dalej, szukajmy śmieci, bo się flaming chwalisz tą muzyką. Tutaj normalnie już takie grzyby rosną. Na pewno to jakiś grzyb. No, robi się ciekawie w lesie oczywiście. E, tam już jest nieciekawie. Dwie flamingówy. Widać, a więc zbieramy. Oczywiście to są no, pułapki, śmiertelne pułapki. W środku już żucz-, żuczki są. Likwidujemy, likwidujemy. No, niestety. Dużo tutaj tych widoków w środku jest. No, jedna grzechotka śmierci praktycznie pusta. Tutaj kolejna, jeszcze piwsko jest. Nie smakowało komuś. No i co? Będziemy mieć dwie flamingówy. Będzie towar do butelkomatu. piętnaście groszy, jak nic. Cyk. Tutaj jeszcze papierochy były. Wynosimy śmiecia. No i tak to niestety wygląda. Coś tu jeszcze widziałem, widziałem albo widzę. Muszę sobie, muszę sobie podejść. No tak. Było tutaj coś pite. Już są śmieci, już torba waży. Chwila w lesie, do, dosłownie, nie? Tu jeszcze jest taka miejscowa, tu też często różne rzeczy były. Zobaczymy, rozejrzymy się.
No ja oczywiście lubię sobie tak pochodzić, podreptać po lesie i mam taką ochotę pogadać. Na razie to jest czysto. Dobra, idziemy w kierunku flamingowego drzewa. Tak więc przy, przez ostatni czas sobie troszeczkę odpocząłem, albo bardzo dużo odpocząłem. Także wracam na kanał. Tutaj jakiś folioczek. Jeszcze czekają nas unboxingi, bo przyszła paczka od Piotra z Podlasia. Pozdro serdeczny, Piotr. E, jeszcze mam tutaj, patrzcie. Jest żubr uratowany. Kolejna fla-, flamingowa. Wylejemy. E, ostatnio jeszcze była pacz, paczka od Tomasza. E, na pewno będę chciał zdemontować ten, ten wirnik. Kurde, pełna, pełna pucha. No i cyk, trzecia. Na pewno będę chciał właśnie zdemontować ten wirnik, który też dostałem w paczce od Tomasza. Także będą demontaże, będą unboxingi. Eee, w planie jest też oczywiście jechanie do puszkomatu, do butelkomatu, no bo towar się zbiera. Sporo tego na magazynie jest. Jak to teraz przejść? Może tędy przejdę. No ale ja oczywiście muszę się, jak to dzisiaj pakować oczywiście na targ staroci. Także zmontuję ten film, wrzucę na YouTube'a, ustawię premierkę gdzieś na wieczór albo na późne popołudnie. I co? I, i trzeba się przespać, spakować oczywiście na targ staroci. No i jutro będzie ciekawy dzień. Po prostu idziemy w kierunku flamingowego drzewa. Normalnie przez busz. Taka przygoda dzisiaj. Widać charakterystyczny pieniek. Z roku na rok to wszystko tutaj rośnie. I cyk, jesteśmy od tej mańki. No i tak mamy nasze flamingowe drzewo. Wygląda na to, że jest tu czysto. Czysto, czysto, czyściutko. Chociaż tam coś widzę. Nie, to liście, to liście. No i co? Korzystając, że jestem pod flamingowym drzewem, to to zrobimy oczywiście pozdrowionka dla pierwszej trzynastki obecnej na czacie na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu. Się flamingowa torba przewraca. Wyciągam moją karteczkę, moją ściągę. Jest oczywiście karteczka z kanału cztery minuty. No i lecimy, pozdrawiamy. Pierwszy na ostatniej premierce był pociągowo, a więc pozdro serdeczne Krzychu. Drugi był Lechu jeden dziewięć osiem dwa, pozdro serdeczny Lechu. Trzeci był Jan Matejka, aho Janku, pozdrawiam Cię serdecznie. Czwarty był Neodymowy Kasta, pozdro serdeczny Daniel. Piąty był Bogdan Stelmaszczyk, pozdro serdeczny Bogdan.
E, szósta była Ada Górska, pozdro serdeczny Ada. Siódma była Witka, pozdro serdeczny Witka. Ósmy był Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Dziewiąty był Kryniu G, pozdro serdeczny Krystian. Właśnie z Krystianem z Kryniu G, kiedyś jak mnie odwiedził, to byliśmy właśnie w tym miejscu i przeszukiwaliśmy tu nawet wykrywaczem. Tak więc jak Krystian oglądasz, to pozdrawiam oczywiście serdecznie. Dziesiąta była Ewa P z Gdańska, pozdro serdeczny Ewo. Jedenasty był Albatros, pozdro serdeczny Albatros. Dwunasta Tenia, raz, dwa, trzy, pozdro serdeczny Tenia. I trzynasty był Cincin, a więc pozdro serdeczny Denis. Wielkie, wielkie dzięki dla Was właśnie za obecność na premierach filmów ze sprzątania lasu. Jak zawsze zapewne z tej premiery już mam spisaną pierwszą trzynastkę, tak więc wielkie, wielkie dzięki. No i co no, biorę, biorę torbę, idę dalej, delektuję się tym spacerkiem po lesie. No i rozglądamy się, czy są gdzieś jeszcze jakieś śmiecie. Fajnie to wygląda. Słońce wschodzi, słońce wychodzi. Komary już normalnie chlają. No niestety. Tutaj kapselek, kasztelan. Nie mam takiego chyba. A tutaj co jest? Masakra. Widzicie to? Jedna opona, druga, trzecia i czwarta. A było tak pięknie, nie? Ktoś kurde komplet opon wypieprzył do lasu. Co za kurde dziady, ja pierdzielę, nie? Brak mi słów. Normalnie komplecik. No nic, no trzeba to wynieść. Nie może tak tutaj to zostać. Tam jeszcze jest ta czwarta opona. No masakra, no z dwa kursy mnie czekają, jak, jak nie więcej. No z dwa, no. Zrobimy bazę. Trzeba wynieść to gówno z lasu, nie?
Przepraszam za emocje, no ale takie mi się słowa nasuwają, a raczej te, tego nie usunę. To jest zapewne te fajne opony wymienił na jeszcze lepsze. Nie było go stać wywieźć ich na PSZOK, nie? Ale wydał tam pewno z dwa tysiące trzy trzy za, za nowy komplet opon. I najlepiej podjechać do lasu i wypierdzielić, nie? O, się normalnie odcinek zmienił w taki sensacyjny, że tak powiem. No nic, no. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, nie? No to jeszcze z tyłu flamingowa leży. Ta oczywiście pusta, na szczęście. Czwarta. I papierek jakiś. No nic, no idę po drugą, po drugą rękawicę do samochodu. Flamingową torbę zaniosę do auta. I to zaniosę, chyba że tu podjadę kurde samochodem i tyle, nie? Tak będzie chyba najlepiej, nie? Podjechać i wziąć. No niestety, tak to wygląda. Dobrze, wylewam tą wodę, oponę dam koło drogi i podjadę tutaj samochodem. No bo to trzeba jakoś sobie ulżyć w tej sytuacji, że jak tu podjadę, no to nic się nie stanie, nie? Zresztą działkowcy tu też podjeżdżają i nic im się nie dzieje. Myślałem o tym, żeby to tu zostawić, ale nie lubię zostawiać śmieci w lesie. No i tak to wygląda. Opony tu przetransportowałem. Teraz idę po mój środek transportu. I no podjadę tutaj samochodem i tyle, nie? Je wrzucę. Wywiozę to na PSZOK. No i będzie tak, jak ma być. Normalnie zdyszałem się. Nie mam już sił na gadanie. Ale nic, coś tu jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze miałem rzec. Aha, oczywiście dziękuję też Tomkowi z Bielska. Pozdrow serdeczny, Tomek. Fajna rozmowa ostatnio. Tomasz gdzieś tam znalazł <laughs> taką czapeczkę we flamingi. Super temat. Oczywiście mówię o tym Tomku, od którego otrzymałem regał na mój magazyn. No dzisiaj na magazynie będzie, będę działał, bo będę się właśnie pakował na targ staro, staroci. Za jakiś czas też będę się właśnie, muszę się, muszę, muszę zaplanować wyjazd do Bielska. Zapewne się spotkamy i pogadamy, tak więc jeszcze raz wielkie dzięki za fajną rozmowę.
I jeszcze co? No moją ściągę sobie rzeknę, idąc sobie, to pogadamy. Coś tutaj. Aha, no chciałem oczywiście gorąco podziękować wspierającym kanał Flaming Recykling właśnie w sprzątaniu lasu. O, naszła, na, na, nadeszła na to właśnie taka pora. Jest to trzynaście osób i tak więc Marcin Kakońs, wielkie dzięki. Mariusz Pan, wielkie dzięki. Bociana Recykling, wielkie dzięki. Lolek, wielkie dzięki. Cincin, wielkie dzięki. E, Siedzi w miedzi, bardzo dziękuję. E, Krzychu z Landu, wielkie dzięki. Celina Dat, Dat, Datkun, wielkie dzięki za wspieranie. Pociągowo Krzychu, wielkie dzięki. Tomasz Kropek, wielkie dzięki. Sandasz Trwa, e, wielkie dzięki. <laughs> Lechu jeden dziewięć osiem dwa, dziękuję bardzo. I Neonumowy Kasta. Wszystkim Wam oczywiście dziękuję za wsparcie, za wspieranie właśnie mojego kanału właśnie w takich projektach. No i tak jak dzisiaj wspólnymi siłami, mówiąc krótko, wyniesiemy te opony z lasu. Dodatkowo to jakieś profity spadną z tych flamingówek, a więc będzie trzydzieści groszy, co ja mówię, trzydzieści, sześćdziesiąt groszy z puszkomatu. Będzie też ciekawy odcinek, tak? Bo widzę, że te odcinki z puszkomatami, z butelkomatami te się cieszą powodzeniem, sporo tego mam. Tak więc wypatrujcie, wypatrujcie. Jak u mnie bardzo dużo pomysłów, tylko czasu mało, nie? Ale staram się to realizować. Stoi tutaj mój Flaming Wagen. Muszę też tak pokombinować, żeby mi te opony się zmieściły do bagażnika, bo z doświadczenia wiem, że ułożenie kompletu no to troszeczkę czasu i mniej miejsca zajmuje, ale damy radę. No i tak, ja już nam na miejscu podjechałem. <laughs> Zaraz na pewno ktoś przyjedzie i pomyśli, że opony przywiozłem do lasu. Aj, co za cymbał, co za baran to zrobił. Jakbym to spotkał, to normalnie coś bym zrobił. No ale dobrze, nie ponosimy emocji, bo pewno dzieciaki też mój kanał oglądają. No i co? Opony weszły z przodu, flamingowa torba. Dobrze, wyjeżdżamy z lasu, żeby tutaj nie stać. Chyba pierwszy raz w historii wjechałem moim samochodem do lasu. Do tego akurat. No i tak, ja już w punkcie wejścia, teraz w punkcie wyjścia. Opony załadowane, w wyworze jest lasu, ich tutaj nie będzie. No tak to wygląda, patrzcie, ktoś musiał zrobić no tą pracę, którą ja zrobiłem, czyli wjechać do tego lasu, wrzucić to tam, wepchnąć. No, no co za cymbał, normalnie.
Ech. Dobra. No tak, tak to niestety wygląda, nie? Jak wejdziemy do lasu, nigdy nie, nie wiemy, e, co nas spotka, co będzie. Ja się cieszę, ja się nie cieszę, że to tam było w tym lesie, ale cieszę się, że już to znika. No a taka jest puenta, nie? Ile byś nie sprzątało, zawsze ktoś coś tutaj dowali z grubej rury, na przykład takie opony. No i nic, no to nie jest miejsce dla nich. Ludzie, niektórzy nie szanują te, tego, co mają, no ale nie będziemy się tutaj już wywodzić, bo <laughs> musiałbym tu za dużo mówić, a nie chcemy tego. Dobrze, e, przechodzimy na te lepsze emocje. Ja się oczywiście cieszę z tej roboty. Opony znikają z lasu. E, gorąco zapraszam wszystkich do, do Tychów na Targ Staroci w niedzielę dwudziestego szóstego maja, czyli jutro, jutro wpadnijcie. E, czekam na Was. Gorąco wszystkich pozdrawiam. E, standardowo, jak się podobało, to zachęcam oczywiście do łapkowania, do komentowania. E, no i co, no i hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!